Powiat sławieński. Malechowie, Sławnie, no, Darłowo, Postomino. Dobra, E, bierzemy sobie Tiva. Bierzemy sobie Renault Premite. O, niebieski. Dobra, tutaj tak. Jak jeździsz, chłopie? Chyba ci się pomyliło tu trochę. Dobra, tędy pojedźmy. Odcinków z Polish... Widzowie, podczas montażu tego odcinka to coś XD się stało, bo patrzcie, popatrzcie. Odcinków z Polish... Jest za czerwono ta piąta i czwarta kropka. Jeśli wiecie, co się mogło zdać, dajcie znać w komentarzu. Car Driving, jeśli będzie więcej. Jeśli wy chcecie więcej odcinków z Polish Car Driving, zostawcie suba, łapkę, a w ogóle poczekajcie, bo zasubskrybujcie ten kanał, aby nie ominęło was więcej takich odcinków. I dobra. I tak widzowie, zostawcie łapkę na, myślę, 4 łapki, lecimy z kolejnym odcinkiem z Polish Car Driving. Tak wiem, pewnie w ogóle go nie będzie. Także no i trochę bierzemy sobie ten. Do Darłowo BP jedziemy. Zarobię z tego z jakieś 5000 dolarów, także no. Dobra. Dobra, jedziemy. Tutaj tak. Poczekamy, jak zaliczy nam do podpinania. Może muszę się cofnąć trochę. Dobra, tak. Tutaj jedziemy. Dobra, skręcamy. Dobra. Jedziemy. Dobra, skręcamy sobie tutaj. Tak wygląda w ogóle mój tir w środku. Jedziemy sobie, skręcamy. Tak. XD, ja się uzależniłem. Tutaj jedzie sobie naczepa. Kurde.
Ile klocki ma to? No, macie. A jedziemy, widzowie. Jedziemy, widzowie, sobie pojedziemy do Darłowa i po prostu 35 tysięcy zrobimy, widzowie, sobie w tym odcinku, czyli taka jedna trasa, może dwie. Zobaczę, jak będzie film. Pokażę się jeszcze. Fotoradar, dobra, jolo, ja tu nie hamuję, bo 75 można, ja jadę dosłownie 73. Także jedziemy sobie. To już przyspieszam mocno i tutaj, bo moje... To jednak to auto szybko, to jednak ten tir szybko jedzie. A nie, że coś, on ma 250 koni mechanicznych. Także no mało. Że dużo jak na Tiwa, ale pokażę wam potem. Potem wam pokażę. Potem wam pokażę, ile kosztuje, ile on ma koni. Ja tutaj. A usunęli już tą policję stąd. No i tak bym nie dostał mandatu, bo ja jechałem 69. Tu hamujemy, widzowie. Chłopca się za mną zabiera. Czekajcie, widzowie. Czekajcie. Czekajcie. Panie. Ja do Darłowa jadę. Na Czekajcie, widzę, ja tu zjadę sobie. A, bo tu jego... A, nie, to nie jego auto. Dobra, XD. Chce ze mną jechać? Jedzie ze mną. Ludzie to się bawią w EPP X, D, D, D. Takie trochę beka. Jakby, dobra, nie, że co. Nie, ja nic do tego nie mam. W ogóle widzę, dajcie znać, co u was w piątek po szkole. Jak w ogóle u was w szkole było? Przez ten tydzień. Nie no, maluch jedzie. Maluch, Boże, on jest pewnie prawa jazdy nie ma. Ja muszę tu uważać, żeby mi fotoradar nie zniknął zdjęcia. XD.
I to bo dodali tutaj coś takiego, widzowie. A ten. A to w ogóle nie miga, także no beka. Trochę. Nie, że coś, no ale jakby tylko mówię. Znaczy nie wiem, czy to tak miało być, tak szczerze, czy coś, ale... Chyba tak miało to być, <laughs> skoro tak dodali. To nie wiem, XD, tak szczerze już. A w ogóle widzę taki fun fact, pewnie wy o tym wiecie, ale usunęli stąd fotoradar, także no beka troszkę. Tak to tutaj by mogli chociaż uważać, widzowie. Fajnie, gdyby tutaj uważali. Znaczy, gdyby tutaj policja się bezpiła. Na przykład za laskiem, o, to byłoby fajne. Jeśli się za laskiem respi policja. To chciałeś wyhamować już pewnie. 70, no ja do tu 80 można jechać. Znaczy 79 to minimalne. Znaczy maksimum. To jest, aby nie dostać mandat z tego, co ja wiem! No, jedziemy, widzowie. To by się spodziewał, że tir aż do 78 wyciągnie. A jeszcze jadę na BP, widzowie. Tesla. Dobra, jedziemy. No Boże! No jedź szybciej tą skaną. Prosto mogę jechać. Znaczy ty możesz prosto jechać, ja muszę tu skręcić. A nie. Nie no nie. Nie chce mi się tam czekać tak to. No i jak ty jedziesz tą skaną, człowieku? Widzowie, nie no. Czy jednak muszę jechać do przodu? Jolo. Nie, poza tym nie chce mi się resetować, to jedziemy do przodu. Dobra, jedziemy. Dobra, chociaż ważne, że on tu jest i nie muszę na tym długo czekać. No ale szybciej byś mógł już jechać tym pociągiem.
Ja mam nadzieję, że na mnie nie trzeba bliż akurat. No i dajcie to zielone. Ale na tym się mega długo czeka. Co, jeszcze jedzie jeden? Na szczęście nie jedzie. Gdyby jeszcze jeden jechał, to bym się załamał. Tak szczerze. No tak, trochę inaczej jechałem, widzowie. Nie chciałem ulec temu, no. Wypadkowi, bo tamten maluch oczywiście pewnie chciał we mnie wjechać. Ale jak ja skróciłem, to pewnie już powiedział, a panie, spadaj, jednak się nie wypadniesz. W ogóle tutaj pod speeda usunęli. Ciekawe czemu. Może poczekajcie, ja coś cofnąć muszę. Ciekawe czemu oni tu pod speeda. Znaczy pewnie remonty są i będzie tak samo jak jest tam w Sławnie. No czyli w skrócie. Będzie taki wielki magazyn powiatowy. Pewnie tak znają, skoro usunęli, to raczej coś chcą tam zrobić, bo... A i widzowie, zapamiętajcie teraz? Pamiętajcie na ten moment, tam pisało 4,5 tysiąca, widzowie. 4,5 tysiąca tam pisało. 5600. Dobra, widzowie, także poczekajcie sobie. Poczekajcie chwilkę. Dobrze, także to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Ja byłem Lipuwa, to było Polish Car Driving. Cześć i pa pa! I pa pa!